I play go 2 A, 2, 3 B.
I could be.
I play
Purple, go pit, I go info them.
Okay.
Thank you.
I can flash.
Nothing mid. Second mid, four second.
It's a big.
Why you push blue?
I'm muting you, bye bye. Your voice is tilting me already.
Dobry start.
Smoke.
W matchmakingach było spokojnie.
One B.
It's me, it's me.
One reps.
That mid.
One pit.
Last one's coming delayed mid.
One minute pit.
Mini pit very low.
Both low, I think.
Dawaj gościu, obity jest. Jest twój. Dobra, zapowiada się ciężki mecz. Jeśli oni będą już toksikować od startu, to ja nie wiem. Czy sobie nie wyobrażam, co to będzie dalej. No niby na Faceitach grałem bardziej ogarnięci ludzie, co prawda skillowo tak, ale psychicznie i mentalnie nie zawsze.
Pit.
I know.
Nice.
Man, good job,
I can take ups.
Don't push, one pit, one short, two banana. Let's go. Maybe rush me, okay? Green, can you play short, please?
Czy gościu najpierw powiedział, żeby nie raszować, potem po czym powiedział, że chce zraszować mida? Czy może zraszować?
Mid, one.
No to nie wiem, to tak średnio bym powiedział, tak średnio.
Long.
Smoke na longie.
I can flash you in. Yellow.
One was ups.
I'm flashing mid.
It's A, guys. It's
Short.
All short.
Nie, tego z Galilem jakbym wcześniej ubił pod tym daszkiem. To mógł ich tu wykroić jeszcze z trzech. Niedobrze, tam za szybko poginali na tym midzie.
How can you play 4A and kill one?
purple, push ups with me or no?
Nie, we can try.
I can flash banana.
Don't die.
One of them tag.
I check. Stay.
Dobra, taka ustaweczka może zadziałać.
Out, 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 car.
I go B, I go.
No, stay in A. I rotate already.
Don't die, don't die, guys.
No tak jak mnie tu zostawił, to teraz się średnio, tak.
Co za timing. Ten HP naps.
One more, you go push mid, yes, guys. Come, please, blue. Nice. Good job.
Jejku, tylko żeby oni nie toxicowali, to to wygramy jeszcze.
Let's go, fuck it.
No spokojnie, teraz odbijamy rundy. Mało nade'ów, nie będę grał agresywnie.
I smoke mid.
Sec mid something.
I can throw antenna flash. Flashing.
App something.
I run away.
One apps.
One, two mid.
One pit. On mnie złapał tym flashem.
Purple, play pit, man.
Where do you think I played?
I play pit, you play long.
One's running banana.
Is it so hard to not die in 5 seconds every round on A? So hard for you?
No. But I peeked mid. I tried to contact.
Yeah, you pick every round and you die for 0 every round.
Mhm.
One mid, one you pick.
Dobra.
Come on, rotation, please. It's
You die after 5 seconds in mid and then we can't fucking retake A ever.
Yes. Yeah, exactly. They are just dumb. Just don't mind. Insane A players. Everyone dying for 0 in 5 seconds. You don't even kill anybody. The only one kill is I got entry. Nobody else kills. Everyone the same. You want me to retake 1v4 with 20 HP? Or 2v4 with 120 HP? Portuguese monkey. Go play football because you can't play video games at all. You average like level 5 in your Portuguese country. Don't talk.
Can you just stop talk too? You're annoying too.
I didn't ask you.
I'm just saying that you're annoying too.
Yeah, you are annoying because you suck.
I'm not dying in 5 seconds.
Yes, you all die. You don't kill anybody on A. Every time it's A and every time they go for 0. 3 for 0 and it's 2v4 every time.
Yeah, sometimes shit happened. Doesn't need to, you need to be like that.
Not once. <laughs> Once? It's fucking 4 times in a row already. How can it happen 4 times in a row? Maybe on the left, orange.
Flashing mid. They smoke
I
Top mid one.
long.
don't think so.
Maybe short.
One more apps boiler.
Bomb there.
Out boiler minus 60.
Heavy pick.
One F, guys. One short.
Last up short.
Już będzie sejwował raczej. I co można? Trzeba od razu toksykować.
Bridge.
I asked you for fallen flash orange.
I go B. Green,
Czemu ten Spita zrotował? W Spicie powinien siedzieć.
I drop my smoke.
Ja powinienem rotować, a nie on. One was top mid.
Yeah, it's maybe. I go away.
I smoke short.
Go side, go side part.
One was long.
Two out. AVPP.
Fejkowali. Tylko fejki, fejki.
One dark. One dark.
Up dark.
Dark dead.
Dark. Nice.
Nice. Dobry retake, dobry. Widzicie?
Good job.
Mówiłem, że zaczniemy wygrywać. Mówiłem. Tylko no toxic. Mają kałachy. Jeszcze nie mają eko.
One jumped apps.
Dobra, jeden w apsach.
One on apps at least.
Car. I smoke finish.
You them apps.
Nothing top mid yet.
Top mid. I'm flashing. One more top mid.
One was top mid.
One shot.
Short one.
It's A, it's A, it's A.
One apps already. Nie wiedziałem, że w apartach jest.
It's A, it's A, it's A. Nice one. One more side, side, side.
Last one planting for pit.
Xbox.
Ooh, nice shot, blue. Good job.
Kurczę. Muszę uważać, bo tam co smokowali go. Nie zwróciłem uwagi na to.
Nothing banana close, maybe deep one.
I go away. Don't die.
Apps.
Okay.
Jest nas tutaj tylko dwójka spama. Long smoke.
I flash.
Maybe short. No dobra. Skanował mnie przez smoka. Na pewno nie podszedłem jeszcze tak daleko, żeby mnie widział.
Short.
Nice try.
One more on side. Default. Two default.
Mid flash.
I smoke. Boost me, boost me, boost me. Don't push. Go.
One boiler.
Boiler.
One pit guy.
If you play too long, they can drop pit. What do you mean?
Pit.
Big pit.
Maybe B. Stay B.
I know how to play, don't have to tell me. You better watch it yourself.
Ten koleś. Stiltowany całe życie chyba.
<laughs> Come on.
One more aggressive.
One more. One more.
Two banana.
We're not apps.
It's A, it's A. Come on, A.
Don't talk to me.
Nice. Last one.
Last one was A side.
Nice. Good job, Purple. Don't die. Molly, Molly.
You don't have Moller.
Oh, okay. Sorry. Check apps. Your teammate check mid, okay? Blue check mid. Check apps. Nice. Good job, purple.
Dzięki, dzięki. W końcu coś zrobiłem.
Nice eco, guys.
When smoke will fade, I can give you a good flash to pick.
Yeah, where I pick?
Tell me when.
I pick car or what? Flash?
You just pick, yeah, flashing.
Long smoke.
One boiler.
Check me apps. I look well. I look well.
Gościu, zmieniasz tę pozycję co chwilę, jak nie wiem co.
Long out, minus 80, headshot. Going towards arch. Last one went towards arch.
Info.
He can be B.
Minus 90, he is headshot with M4.
I look at.
Library last. No dobra, mi nie wchodzi, mu wchodzi taka bomba od razu.
Yep. Library.
Still deep in library.
Nice, good job. Maybe apps or no?
Can be anywhere.
Hello.
Winner.
Red.
Nice, well played, guys. Good job.
Dobra, same ekofragi do boosta. Do boosta statystyk.
I drop my flash.
Dobra, skończymy na 8-7, to nie będzie tak źle. Już powinniśmy mieć więcej, ten początek nam zepsuł, no. Ten niebieski to jest taki, że coś mu się powie, to od razu będzie stiltowany. Żółty po prostu próbuje dawać info, próbuje sterować. Nic z tym złego tak naprawdę.
Can go away.
I dropped you smoke behind you.
Yeah.
What's the bridge? There's still one bridge.
Flashing far.
I smoke. Boost, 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 boost. Green, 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 green.
Myślałem, że to ktoś przebiegł.
I missed. Not pushing, not pushing. We can cannot run.
Mid clear, go B.
Just
We are 2 on
Don't die A.
stay on A!
B, stay A, please come A, please come A.
Okay. I go. It's B.
Coffin smoke.
It's B. I flash, guys. 1, 2, 3, flash. Nice, well played, guys.
No.
Good job, good job.
Dobra, 8-7 nie tak źle. Co prawda ten żółty, no on mówi dużo, ale no nie przeszkadza mi to jakoś tak bardzo, szczerze. Jakby gadał, jakby nie wiem, został sam i nie słyszał kroków, no to by przeszkadzało. Próbuję IGL-ować tutaj nas.
What's tactics, guys? Go B or go?
Yeah, go B. I smoke insta city.
Dobra, insta CT. Biegniemy na B. Trzeba uważać, bo żółty po prostu dużo gada, a niebieski jest bardzo stiltowany. Trzeba po prostu wygrywać, żeby ich to nie uaktywnić, no można to powiedzieć.
One.
Nic nie widzę.
Car, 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 car.
3B. Akurat 3B.
Nice flash, bro.
Niebieski już jest w takim trybie, że musi skomentować każdą rzecz po prostu.
One.
Coś nie wyjdzie, to będzie komentarz.
Maybe pushing banana.
Someone picking up.
One dinked banana.
Mid push.
To będzie naprawdę trudne. To po Tero powinno być w sumie w teorii. Często niby się mówi, że mapa CT, ale ogólnie czasem mam takie wrażenie, że jak się gra z ludźmi, którzy są stiltowani i na przykład ciężko im się broni, bo już taka psycha siada, to wtedy po CT gra się trudniej, ale za to w Tero jest łatwiej, po prostu jest większa taka swoboda, można po prostu się rozbiec.
Two top mid. Three guys. One is in T-Apps, one in balcony room.
Szuka się entry, albo po prostu rushuje razem i jakoś to pójdzie, ale w CT to jest znacznie gorzej. Więc szczerze, tak normalnie jak się gra, gdzie nikt nie jest tiltowany, to wiadomo, że po CT jest lepiej, ale jak już dochodzą emocje i w ogóle, to już wtedy Tero jest lepsze.
Nice try. Let's go, guys. Go to banana, to apps, one mid. Okay, I play mid, guys. Nice one. Don't die. Don't. Go away, go away, guys. A clear. Go, go, go. Last long, last.
Niebieski weźmiesz bombę, czy tak średnio?
A clear. Don't. Long, long, long.
Oh, long side, side already, side already.
Dobra, musimy go zabić.
Side. Go to
No to...
He's cheating. He's cheating.
Yeah, he's cheating, yeah.
He's cheating, guys. Report.
Dobra, po tej rundzie to już będzie wszystko naprawdę 10 razy trudniejsze. No kikowaniem nikt nikomu nie pomoże w tym meczu.
The only thing you can do is talking, but you can't play and you have no idea about the game, anything.
Dobrze, że ty masz niebieski.
Yeah, banana full.
Styling, 2, 3 ciosy.
One at Russian.
Pushing mid.
Już nie wiem, co powiedzieć nawet z takimi ludźmi. Nie wiem nawet, co tu zrobić. Że odpowiesz takiemu, to jeszcze bardziej się zdenerwuje.
One at.
Powiesz, żeby się uspokoił, spróbował grać, to jeszcze bardziej go stiltuje. Że jedyne, co mogę zrobić, to spróbować ugrywać jak najwięcej. To jest jedyne, co mogę.
Go B, go.
Znaczy będę save'ował, nie przyjedzie tutaj. Short.
One. Go, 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 go. Nice, be clear. Come on, B, come on, B.
In boiler.
Come on, B.
Is the AWP dead? Yeah.
Yes. Bomb?
Come on.
That's a boiler guy.
Good job. One going.
CD already there.
You saw him ruins.
Don't be.
Half HP.
Info.
Not the
Nice, good job.
Dobra, damy radę, no mówię, damy radę.
Go to X, please. I look mid, okay?
No tam palak nie siadł. Nie zwróciłem uwagi.
I flash mid purple, one moment. 1, 2, 3, flashing. I smoke city. Hello. Go away, come on.
I flash over city blue.
One pit.
What's that beat?
Pit clear. Stawka na B.
Seems like B stack.
One more B at least.
Check the pit, pit clear or no?
Nie, pit was clear.
It is clear.
Okay, I look well. Like
Czy otwarte były czyste? Chyba te.
maybe side, maybe B, I don't know.
Oh, what?
Man, it's defusing!
I guess literally run.
This is some kind of a joke, not even funny.
Not defusing, no, that's okay, good job.
No to tylko zginę.
Insane. Well played.
Don't go B, go.
Two ops B and 1, 3 on B.
Three here, three.
Just go fast. There's one A short.
One shot.
Mini pit. Mini pit and short behind.
Short.
Czy nie mogę trafić w niego? One short.
Op banana. Op banana.
Let me jump.
One push second mid.
Facing again.
I drop AK, guys, come on, come on, I know. Blue, come on. Blue, blue, I drop AK. Come on, please.
What the fuck are you doing?
AK, AK, AK. Blue, drop. Come on. Go, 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 go.
Co tu się dzieje?
Plant.
No zielony jak pojechał teraz u nas. Dwóch spetki, a WP dwie.
Good job.
Ale trafiło na taką osobę, która gada i osoba, która nie lubi takiej gadającej mocno osoby.
City spawn.
Don't take that. Yeah, don't
Się tak tiltują. Rozpalę tu na blisko, żeby nie było.
Don't die.
Kogo na shorcie? One long.
Don't die, don't die. One I.
Przecież nie ginę.
P, P. Don't die.
You know smoke ruins?
I smoke long, I smoke long. One moment, I wait you.
One was short, one long.
I flash.
I can smoke a city B.
Flashing?
I smoke city.
Second.
I flash above city.
Go, go, go. Don't die. Nice. City.
Dobra, zawijam szybko do nich.
I flash, cover me the smoke.
Coffins. You can plant.
I check.
At least two city.
One close city.
All city and ruins.
Yep, all three now.
Two C.
City.
I don't play. I don't play.
Half HP.
Good job.
Let's go, guys. Focus.
Dobrze, że to ugraliśmy ważną rundę. Teraz kasy nie powinni mieć.
I drop, I drop. Okay.
One short, close boiler.
Go.
Boiler.
Banana's pushing.
Go pick your green, go.
Don't die, part.
One more. I can flash. I flash.
Let's go B.
Go B.
Maybe one more B.
Flashing city.
Dobra, to był chyba... Nie, to nie był chyba ten obity.
Last was
I look.
Go hard, don't let him safe.
Może mieć kałacha ten ostatni?
Nice one.
Nie ma nic do sejwowania.
Go B, one B.
Boost me, boost me.
Be clear, come B.
Boost me.
Be clear, be clear, be clear.
And pit.
One pit, go, go B.
Dobra, rotuję.
CT already.
Nice. Go B. I check banana. I check banana, green. I cover you, okay? Go, go, go B. Go, go.
Dobra, powinniśmy ich w sumie polować jeszcze. Żeby nie dać im nic zasejwować, to wtedy by mieli ostatnią rundę naprawdę ciężką. One A side.
Side.
Side and pit. Pit low.
One side left corner.
Jakoś psycha u wszystkich się w miarę utrzymała na tyle, że to
One more pit, pushing, pushing me.
odbiliśmy. Ej, ale on przeżywa tak mocno jakoś.
Short.
Went back short.
Sorry, my.
One is pit.
Go back, go back. Go, go back.
Go together, eh? Go together. One pit.
I can flash side. Flash inside.
Out long.
Side, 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 side. Pit and pit.
Pit and long. Pit one more.
Nice, well played, guys.
Dobra, 2 na 1.
A clear.
Wygrajcie to. Nie będziemy się już musieli ze sobą męczyć tutaj.
Let's sit, we can sit like this.
Okay, I'm not big.
Yeah.
Yeah, play slow.
Last like long.
Long.
Do we pick together?
Yeah, 1, 2, 3.
One, yeah. 1, 2, 3, play. Nice. Thank you for the game, guys.
Nice, GG.
Thank you.
GG guys.
Thank you. Thank you. Thank you.
O, pożegnaliśmy się w miarę spokojnie. Można by mecz uznać za wygrany, chciałem powiedzieć za udany. Wygrana jest, w miarę też jakoś to poszło, no. Ojej, oby w następnych meczach było spokojniej, chociaż na co ja liczę. To, że Faceit, to nie znaczy, że będzie lepiej.